W Księdze Cudów i Łask z drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku mamy takie podziękowanie za uzdrowienie Dominika Gonery z Kazimierzy Górnej pod Wrocławiem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Dominik zachorował na zapalenie mózgu i jak orzeczono w klinice chorób zakaźnych w Wrocławiu, stan był bardzo ciężki. Dziecko nie ruszało się wcale, było sparaliżowane. Mając sześć lat chłopczyk w ogóle nie mówił, nie przyjmował pokarmu i nie otwierał oczu. Oczka się same samoczynnie zamykały i taki stan trwał cztery tygodnie. Badania tomograficzne wykazały uszkodzenie mózgu, porażenie jąder podkomorowych. To był jako skutek zapalenia mózgu po śwince. Rodzina modliła się do Matki Bożej Jasnogórskiej, a na Jasnej Górze została odprawiona msza święta w dniu dwunastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Odprawiał tę świętą, bardzo gorliwie się modlił ojciec Jan Golonka. I od tego dnia, od dwunastego marca, zaczął się odwrót choroby. I to bardzo widoczny, bardzo szybki. I jest to zjawisko niesłychane, bo przecież stwierdzono uszkodzenie mózgu. Tu dużą rolę względem rodziny odegrał pobożny lekarz, doktor Szemborn, który mówił, że no nie może dać gwarancji życia ani zdrowia dla dziecka, ale mówił do rodziny: zaufajcie Panu Bogu, u Pana Boga jest wszystko możliwe i uwierzcie, że wszystko będzie dobrze. Takim dodał właśnie lekarz, który jest ogromnym autorytetem. Dodał im takiej otuchy i to ich jeszcze bardziej zmobilizowało do takiej gorącej, serdecznej modlitwy do Matki Bożej Jasnogórskiej. I co? Właśnie, Dominik wyszedł ze szpitala dwudziestego szóstego marca dziewięćdziesiątego siódmego roku. Najpierw na czasową przepustkę, bo jeszcze musiała, musiano przeprowadzać różne badania, ale wyszedł o własnych siłach, odzyskał mowę i pełnosprawność. Wózek kupiony dla niego był, okazał się niepotrzebny. I rodzice obiecali przywieźć syna na Jasną Górę, jeśli Matka Boża go uzdrowi. I rzeczywiście przyjechali z nim podziękować Matce Bożej, zamówili mszę świętą i też przed cudownym obrazem też ojciec Jan Golonka odprawił mszę świętą dziękczynną z udziałem rodziny i uzdrowionego Dominika, który pięknie się rozwija i rośnie. A trzecie wydarzenie pod